Dzień dobry Państwu, Piotr Mazurowski z tej strony, firma Tensar. W firmie Tensar odpowiadam za technologię optymalizacji nawierzchni z wykorzystaniem warstw kruszywa stabilizowanych georusztami heksagonalnymi. I o tej technologii będę chciał Państwu dzisiaj no bardzo krótko, z racji małej ilości czasu, poopowiadać trochę. Kilka słów na temat tego, czym się zajmujemy. Myślę, że, że firma Tensar jest dla części z Państwa znana, dla części być może nie. Zajmujemy się technologiami związanymi z wykorzystaniem geosyntetyków, przede wszystkim w budownictwie komunikacyjnym. Począwszy od takiego no, podstawowego zastosowania, jakim jest stabilizacja kruszyw na słabym podłożu gruntowym, przez właśnie optymalizację konstrukcji nawierzchni, o, o której będę mówił dzisiaj. Następnie szereg materiałów do zbrojenia warstw asfaltowych, potem no, z innej grupy materiały przeznaczone do wykonywania konstrukcji z gruntu zbrojonego, to mogą być to konstrukcje oporowe, jak i konstrukcje stromych skarp. Następnie w budownictwie kolejowym również działamy i stosujemy te materiały do stabilizacji podtorza, jak również mamy takie dosyć specjalistyczne technologie do wzmacniania podstawy nasypu, do posadowienia nasypów w trudnych warunkach gruntowych. Natomiast dzisiaj skupię się na kwestii tej optymalizacji konstrukcji nawierzchni. Zacznę od takiego krótkiego wstępu. Georuszty Tensar, Triax, georuszty heksagonalne czy też trójosiowe, bo pod takimi dwiema nazwami występują, są stosowane w budownictwie komunikacyjnym już od ponad dziesięciu lat, tak dokładnie od trzynastu, w dwa tysiące siódmym roku były, zostały wprowadzone na rynek. Natomiast dotychczas standardowy sposób stosowania tych materiałów był związany z wykonywaniem warstw ulepszonego podłoża konstrukcji nawierzchni wykonywanych na gruncie o niskiej nośności. Standardowy tok postępowania był taki, że w przypadku występowania słabych warunków gruntowych była projektowana konstrukcja ulepszonego podłoża właśnie z wykorzystaniem georusztu, a na tym była wykonywana konstrukcja nawierzchni, na przykład katalogowa, która w żaden sposób nie uwzględniała faktu, że ten georuszt się w konstrukcji znajduje. Typowe sytuacje, w jakich działamy w tym zastosowaniu, no widzą Państwo na tych zdjęciach, również w takich warunkach gruntowych możliwe jest wykonanie konstrukcji ulepszonego podłoża bez konieczności stosowania technologii jakiegoś posadowienia pośredniego czy, czy wymian gruntu. Mówiąc o słabym podłożu, no, możemy mieć do czynienia z czymś o tak niskiej nośności jak na tym krótkim filmiku. Również na takim podłożu, które jest w zasadzie gruntem w stanie płynnym, jest możliwe wejście na ten teren i wykonanie przy wykorzystaniu takiego rusztów, wykonanie jakiejś konstrukcji.
I to, ten sposób działania jakby dotychczas dominował i on jak najbardziej w dalszym ciągu jest, jest stosowany. Natomiast od jakiegoś czasu, od kilku lat proponujemy takie w pewnym sensie nowe podejście do wykorzystania tych georusztów, które nazywamy optymalizacją konstrukcji nawierzchni. I co przez to rozumiemy? Jest to wykorzystanie warstw kruszywa stabilizowanego georusztem heksagonalnym w celu zredukowania grubości konstrukcji przy zachowaniu wymaganej trwałości. Zastosowanie georusztu w warstwie kruszywa poprawia parametry tej warstwy. Poprawione, podwyższone parametry warstw, jednej warstwy mają wpływ na całą konstrukcję nawierzchni. Jest możliwość takiego przeprojektowania tej konstrukcji, żeby przy zachowaniu wymaganej trwałości zredukować grubość warstw, w tym również warstw asfaltowych. Alternatywne podejście to jest pozostawienie grubości konstrukcji bez zmian, natomiast zastosowanie georusztu w celu zwiększenia jej trwałości zmęczeniowej lub jakaś kombinacja tych efektów. Co jest stosunkowo nowe w tym podejściu do zastosowania georusztów, jest to, że w, w, tym, w tej technologii optymalizacji nawierzchni możemy stosować georuszty zarówno dla konstrukcji wykonywanych na słabym podłożu, jak i dla konstrukcji wykonywanych na nośnym podłożu. I to, w jaki sposób możemy to potwierdzić, to pokażę za chwilę na podstawie wyników pewnych badań. Czyli wracając jeszcze do samej, samej podstawowej koncepcji tej optymalizacji, jeżeli mamy jakąś wyjściową konstrukcję zaprojektowaną w sposób tradycyjny na pewien określony ruch, możemy z wykorzystaniem georusztów tę konstrukcję zoptymalizować na trzy sposoby. Pierwsza opcja to jest taka, że stosujemy georuszt w konstrukcji, następnie maksymalnie, jak tylko metody projektowe na to pozwalają, odchudzamy warstwę konstrukcji, uzyskując nawierzchnię o takiej samej trwałości jak nawierzchnia wyjściowa. W tej, w tym wariancie uzyskujemy konstrukcję, która ma taką samą trwałość jak, wyjś-, jak konstrukcja wyjściowa, natomiast ma znacznie obniżone koszty, ma naj-, naj-, najniższe koszty wykonania na etapie realizacji budowy. Opcja druga to jest stosunkowo niewielka redukcja grubości konstrukcji. Zazwyczaj robi się to w taki sposób, żeby te oszczędności uzyskane na redukcji grubości konstrukcji pozwoliły na pokrycie dodatkowego kosztu georusztu. W tej opcji uzyskujemy konstrukcję, która będzie kosztowała tyle samo, co konstrukcja wyjściowa, natomiast będzie miała trwałość zmęczeniową w dosyć istotny sposób zwiększoną. I opcja trzecia, zostawiamy grubości konstrukcji bez zmian, takie jak były, dokładamy do tego georuszt. W takim wariancie uzyskujemy konstrukcję, która ma znacznie wyższą trwałość zmęczeniową niż konstrukcja wyjściowa. Ona oczywiście będzie nieznacznie droższa na etapie realizacji, natomiast no, oszczędności zostaną, znaczne oszczędności zostaną uzyskane na etapie eksploatacji dzięki redukcji kosztów utrzymania.
Firma Tensar inwestuje dosyć duże pieniądze w różnego rodzaju badania naszych technologii i produktów i również ta technologia została w sposób no, taki eksperymentalny sprawdzona, zbadana. Wykonaliśmy szereg, trzy takie programy badawcze, w, które na, na nasze zlecenie wykonało Laboratorium Korpusu Inżynierów Armii Stanów Zjednoczonych z wykorzystaniem takiego urządzenia, które Państwo tutaj schemat widzą, które się nazywa Heavy Vehicle Simulator. To jest taka, to jest takie urządzenie, które można ustawić na dowolnej nawierzchni i zasymulować przyłożenie, przyłożenie do niej bardzo ciężkiego ruchu takiego autostradowego. I te badania wykonaliśmy jakby w dwóch celach. Po pierwsze po to, żeby przede wszystkim potwierdzić, że zastosowanie georusztu w konstrukcji rzeczywiście ma wpływ na, na trwałość tej konstrukcji, a po drugie, żeby uzyskać dane, które następnie no, pozwolą na zmodyfikowanie metod projektowych, dlatego że no, warto potem wiedzieć, jak, jak te materiały można uwzględnić przy projekcie nawierzchni. Jedną z największych zalet stosowania takich urządzeń jak H V S jest to, że w tym przypadku badamy rzeczywistą konstrukcję nawierzchni. Nie są to badania jakichś małych próbek gdzieś tam w laboratorium, natomiast jest to normalna konstrukcja nawierzchni, oczywiście wykonana na potrzeby tego testu, natomiast wykonana z, przy użyciu normalnych, tradycyjnych technologii i, i maszyn, które, które byłyby wykorzystywane na każdej innej budowie drogi. I na, takiej, na takim wykonanym odcinku próbnym ustawiamy tego H V S-a. Tak to urządzenie wygląda w trakcie badania. Tutaj widzą Państwo, że samo badanie, sama strefa badania jest zamknięta w takim fartuchu, w takiej komorze, w której utrzymywana jest stała temperatura przede wszystkim. To ma istotny wpływ, dlatego że temperatura ma duży wpływ na parametry warstw asfaltowych i żeby wyeliminować taką zmienną, która by mogła utrudnić analizę wyników, utrzymywana jest w trakcie badania stała temperatura. I po tej nawierzchni testowej takie dwa podwójne koła, które Państwo tu widzą, jeżdżą tam i z powrotem tysiące, dziesiątki tysięcy, a wręcz setki tysięcy, setki tysięcy razy. Jakie wyniki tutaj uzyskaliśmy? Bez wchodzenia w zbyt duże szczegóły, bo niestety czas na to nie pozwala. W pierwszej fazie tego testu sprawdzaliśmy konstrukcje posadowione na stosunkowo słabym podłożu, na podłożu o nośności C B R trzy procent, czyli po naszemu to mniej więcej trzydzieści megapaskali wtórnym od odkształcenia. I na tej konstru-, na takim, takim podłożu zostały wykonane trzy konstrukcje, dwie konstrukcje kontrolne bez georusztu, różniące się grubością warstw asfaltowych i sekcja z georusztem o cieńszych o grubości warstw asfaltowych takich jak cieńsza z tych dwóch pierwszych i podbudowie stabilizowanej georusztem heksagonalnym. Na tym wykresie widzą Państwo wyniki, jakie uzyskano w tym badaniu. Na osi pionowej jest pokazana głębokość koleiny w trakcie obciążania nawierzchni ruchem, a na osi poziomej ilość przejść osi standardowych w skali logarytmicznej. To badanie zostało doprowadzone do stu tysięcy przejść osi standardowej i widać po tym badaniu, że sekcja z georusztem przeniosła kilkukrotnie większy ruch niż nawet grubsza sekcja kontrolna bez georusztu. Ten wykres podsumowuje wyniki badań z fazy drugiej i trzeciej. W tym przypadku jakby celem badania było wykazanie, że sekcje stabilizowane georusztem będą zachowywały się niekoniecznie lepiej, ale co najmniej tak samo dobrze jak sekcja kontrolna. Natomiast widzą Państwo, że różnica w grubościach konstrukcji jest już znaczna w tym przypadku. Sekcja kontrolna ma warstwy asfaltowe grubsze o dwa i pół centymetra i podbudowę z kruszywa grubszą pięć centymetrów. No i zgodnie, <clears throat> zgodnie z, z tymi założeniami widać, że sekcje, dwie sekcje stabilizowane georusztem zachowywały się mniej więcej tak samo jak sekcja kontrolna do około trzystu tysięcy przejść osi, natomiast powyżej tych trzystu tysięcy zaczęły wręcz zachowywać się lepiej niż, niż sekcja kontrolna. I to badanie zostało doprowadzone do ośmiuset tysięcy przejść osi standardowych, co jest bardzo dużym, bardzo dużym obciążeniem dla tego rodzaju, te, tego rodzaju testu. I druga bardzo ważna informacja związana z, z fazą drugą i trzecią. W tym przypadku konstrukcje były wykonywane na podłożu o nośności C B R sześć procent, to jest około sześćdziesiąt megapaskali wtórny moduł kształcenia. To już jest zupełnie przyzwoite podłoże. Podłoże, na którym tradycyjnie nikt by raczej nie myślał o tym, żeby geosyntetyki stosować, natomiast tutaj potwierdziliśmy, że, że w przypadku tych georusztów ma to jak najbardziej sens. No, wnioski z tego badania to takie dosyć oczywiste, że, że konstrukcje z georusztem zachowały się co najmniej tak samo dobrze jak konstrukcje niestabilizowane grubsze o łącznie siedem i pół centymetra. Teraz przekładając te wyniki na taką, na takie, takie wnioski praktyczne, zwłaszcza dotyczące kosztów, które są najbardziej interesujące najczęściej dla, dla zamawiających, no przy przeliczeniu na jakieś tam typowe, przeciętne koszty wykonania warstw, poszczególnych warstw w tej chwili w Polsce, można mówić, że taka optymalizacja pozwala na zredukowanie kosztów nawierzchni o około trzynaście złotych za każdy metr kwadratowy. Tak jak wspominałem, te badania zostały między innymi wykonane po to, żeby można było zmodyfikować metody projektowe i w firmie tak, taką, takiej modyfikacji dokonaliśmy. Mamy, mamy opracowane, zmodyfikowane dwie najpopularniejsze na świecie metody projektowe projektowania nawierzchni, metodę AASHTO i metodę mechanistyczno-empiryczną.
Te zmodyfikowane metody są uwzględnione w oprogramowaniu, którym również dysponujemy, które, które mamy do projektowania nawierzchni. I jeszcze taka informacja, że te zmodyfikowane metody projektowe zostały w Stanach Zjednoczonych zweryfikowane przez taką niezależną instytucję, która się nazywa A R A, bardzo znana i szanowana firma konsultingowa w Stanach, która zweryfikowała te, te, te metody i, i wypuściła takie raporty, w których potwierdza, że to, co proponujemy, jest rozsądnym inżynierskim podejściem. Zalety, jakie są, wiążą się z taką optymalizacją nawierzchni, no część z nich jest dosyć oczywista. Jeżeli pójdziemy w stronę redukcji grubości konstrukcji, to oczywiście mówimy o oszczędnościach finansowych, skrócenie czasu realizacji, zmniejszenie ruchu budowlanego, a co za tym idzie zmniejszenie na przykład uszkodzeń dróg dojazdowych do budowy. Jeżeli pójdziemy w stronę wydłużenia okresu eksploatacji, to zmniejszymy nakłady na utrzymanie, czy na przykład zmniejszymy ilość okresów wyłączeń nawierzchni z ruchu na czas prac utrzymaniowych, co, co też ma znaczenie dla użytkowników. We wszystkich przypadkach możemy mówić o znacznej redukcji emisji zanieczyszczeń do atmosfery. To jest jakby temat na osobną prezentację, nie będę się w tej chwili w to zagłębiał, natomiast generalnie technologie z wykorzystaniem geosyntetyków są znacznie bardziej przyjazne środowisku niż technologie tradycyjne. I na koniec krótko już trzy przykłady zastosowania tej technologii w Polsce. Pierwszy, taki, taka niewielka budowa, ale bardzo typowa dla, dla tej technologii, czyli optymalizacja konstrukcji nawierzchni polegająca na właśnie zredukowaniu grubości konstrukcji. Nawierzchnia na ruch lekki K R dwa na nośnym podłożu grupy nośności G jeden, gdzie można było zredukować grubość warstw asfaltowych o dwa centymetry i podbudowy z kruszywa o pięć centymetrów. Zostało to zrealizowane w roku dwa tysiące osiemnastym. Podobny przykład budowy ulicy w Ostródzie, kategoria ruchu K R trzy tym razem, również nośne podłoże, bo grupa nośności G jeden w tym przypadku to było na nasypie i również taka sama redukcja grubości warstw asfaltowych o dwa centymetry i podbudowy z kruszywa o, o pięć centymetrów. I ostatni przykład, przebudowa odcinka drogi wojewódzkiej. Przykład, który pokazuje, że ta, ta technologia może być również używana w celach takich ratunkowych na budowie. Tutaj problem był taki, że na części odcinka około dwóch kilometrów wykonana warstwa mieszanki związanej z spoiwem nie, nie osiągnęła wymaganych parametrów wytrzymałościowych. W związku z tym zamiast no, zrywać tę warstwę, robić ją od nowa, co wiązałoby się z kosztami i, i opóźnieniem budowy, zdecydowano się właśnie zastosować taką optymalizację, zastosować georuszt w warstwie podbudowy z mieszanki, dzięki czemu jakby odzyskano, uzyskano z powrotem tę, tę, tą pierwotnie wymaganą trwałość, która no nie byłaby, nie byłaby uzyskana, gdyby, gdyby pozostawić te, te osłabione mieszanki związane z spoiwem. Także bardzo dziękuję za uwagę. Oczywiście, tak jak poprzednicy, zachęcam do zadawania pytań na czacie, jak również do, do kontaktu. Można tutaj przez naszą stronę wszelkie informacje kontaktowe znaleźć. Także bardzo dziękuję.